Scena pierwsza, ujęcie pierwsze, akcja!
Siema, tu DrStalker, a to jest moja nowa nagrywarka. AVerMedia Game Capture HD. Jest to nagrywarka do PS3, Xbox 360 i Nintendo Wii. Tak, nagrywa w Full HD. Tak. Tak jest sobie pudełko. Pudełko jest takie błyszczące. Tak. Z tej strony tak. Tutaj mamy opis w różnych językach i tutaj mamy opisy różne, tutaj tak się tak prezentuje, widzicie? Dobra, tak to wygląda. Tutaj mamy coś takiego. Ok. Tak, to właśnie jest pudełko. Teraz otwieramy. Tak. Ok. Ok, to na bok. Ok. Jeszcze przeciąć. Wybaczcie, czy słyszycie jakieś szczekanie psów. To nie ode mnie zależy. Coś tam na ulicy. Kurczę, to nie idzie. O. Jest. Tak jest. Otwieramy. Pudełko, jak widzicie, otwiera się tak jakby na dwie strony. Ok. I przejdźmy, co my tu mamy w środku. Mamy coś takiego. Dobra, na bok. To na pewno jest instrukcja obsługi. Tak. A, to jest jak podłączać, tak? Chyba tak, tu można dysk podłączyć. No, tutaj jak podłączyć pod konsolę. I tutaj pod telewizor. Tak, na bok. Dobra, do nagrywarki przejdziemy za chwilę. Zobaczymy, co jeszcze mamy tutaj. To jest coś w stylu... Co to jest? Okej.
To kiedyś to rozpracuję. Dobra. Kabel. Aha, dobra, chyba już rozumiem. To jest taki... To się chyba łączy z tym, to się pod prąd podłącza. Tak. Tutaj mamy kable. Otwórzmy. Dobra, tutaj mamy... Dobra, jeszcze to folię bąbelkową się zdejmie. Ta. Na szybkiego. Ok. Tu mamy wejścia. Tak prezentują. Dobra. Z tej strony mamy jedno szerokie wejście. I tutaj mamy jeszcze takie wejścia. Tak, jest to na bok. I to. Tak. Przejdźmy do samej nagrywarki. Tak prezentuje nagrywarka. Jest mniejsza niż myślałem. Zdejmijmy folię ochronną. Tak. I znacznie mniejsza niż myślałem. Myślałem, że to będzie znacznie większe. Tie. Tu mamy dysk do podłączenia na USB. Dobra, napiśnię sobie tutaj. Dobra, tak się prezentuje na dole. Mamy naklejkę. I tak na górze. Napis jest taki błyszczący. To jest po prostu... Tutaj to nie jest żadne wypukłe, tylko po prostu jakby powiedzmy napisane na tym. A to jest takie wypukłe, nie? Tutaj mamy przyciski. Tak. Tu mamy, widać, się włączy, wyłącz. Podobno tutaj zapewne będzie nagrywanie. A to jest nic. Da się na dole otworzyć. I tu jest miejsce na dysk. Dysk do środka, taki wkładany do środka, tak. Zaraz zapomniałem, jak on się nazywał. Ale dobra, tutaj po prostu wkładamy taki mniejszy dysk. Tak. Tak reprezentuję. Przechodzimy dalej. Dalej w kartonie mamy Pilota. To pewnie będzie bardzo przydatne, bo ta nagrywarka będzie przy samej PS3. Ja będę siedział przy kompie i to mi się na pewno bardzo przyda, bo nie będę musiał podchodzić do tego, będzie mi łatwiej nagrywać. Po prostu klikając tutaj przycisk do nagrywania. Jest to... Nie wiem, co to było. Tutaj są miejsca na dwa paluszki AAA. Tak. Tutaj. O. No. Wszystko odkładamy. Następnie mamy kolejne kable. I jeszcze więcej kabli. I na końcu mamy tak, instrukcję. O, to mamy, zobaczmy w ogóle, czy jest język polski. Nope. Okej. O, i to by było na tyle. Jeszcze przejdźmy do samej nagrywarki. Myślałem, że to będzie większe, co najmniej z szastakiem. Myślałem. Tak. No. Aha, teraz bardziej widać przy włączonym świetle. Tutaj jest taka, powiedzmy. Aha, to jest pewnie do tego, wiecie. O. Tak, do pilota. No. Okej. Tutaj mamy wszystkie wejścia. Tak się to prezentuje. No. A więc mówi do was DrStalker i nara. Coś zostało. Baterie w zestawie.